Dość tego oglądania, musimy zacząć grę miejską Opanuj Gniew.
Narysuj tą strzałkę tutaj.
Co to? Nie, ale to! To kod QR, mój telefon umie to odczytać. Podchody bez strzałek to możliwe. Więcej informacji w pracowni Orange w Gniewie. Zapraszamy.
Nie wiem, gdzie jest pracownia Orange. Chodźmy.
Witajcie. Jest wiele ciekawych nowych technologii, które możemy zastosować w waszej grze. Na przykład kody QR, które już spotkaliście na mieście, ale też są aplikacje do tworzenia całych gier na tablety i iPady. Także myślę, że stworzymy bardzo ciekawą zabawę. Zastanówmy się, co ciekawego mamy w Gniewie.
Podsumowując, do gry w Gniewie możemy wykorzystać zamek, kościół Świętego Mikołaja, ogród historii, Misia Maciusia, kryptę Radziwiłłów. Atrakcjami historycznymi są husaria, Żółty Regiment, muzea, sala tortur. Inne to Biblioteka Miejska oraz Starówka Gniewska.
Co musimy zrobić, żeby zrealizować to zadanie? Ktoś ma jakiś pomysł?
Musimy zrobić warsztaty stworzenia stron internetowych.
Super. Ktoś jeszcze?
Musimy zdobyć informacje o Gniewie.
Super. Słucham.
Potrzebne są tablety.
Super.
Musimy opracować grę.
Okej. Myślicie, że to wszystko? Przede wszystkim potrzebni jesteśmy my do tego, żeby przeprowadzić to zadanie. Przede wszystkim i pokazać ludziom, że miasto, w którym żyjemy, jest naprawdę bardzo atrakcyjne.